Jednoślad.pl.
Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj wracam do Was z takimi myślami, że rynek nowych motocykli 125 jest ogromny, coraz większy. Można kupić zarówno coś, co będzie przypominało ścigacza, choppera, a czasem nawet turystyka albo właśnie takie enduro. Dziś o sensie zakupu tego typu sprzętu okufrowanego Barton Hyper 125. Z tego, co widzę w statystykach rejestracji nowych 125, to powoli, ale dość stabilnie rośnie ilość motocyklistów, którzy wolą kupić coś, co pozwoli patrzeć na otoczenie z nieco wyższej perspektywy. Hyper 125 i inne tego typu konstrukcje są trochę jak suwy, z tą różnicą, że akurat tym motocyklem naprawdę można wjechać w teren albo przestać panicznie rozglądać się za zapadniętymi studzienkami, czy też leżącymi policjantami. To też jedna z niewielu opcji dla wysokich i bardzo wysokich osób, bo nie mamy wrażenia, że wyglądamy jak na kozie. Do tego kolejne 10 punktów za lepsze samopoczucie i poprawioną pewność siebie na drodze. Ważne, żeby z tą pewnością też nie przesadzać, bo z tego właśnie rodzą się upadki i wypadki. Kolejne punkty za szersze opony na dużych kołach opony z fabryczną kostką gotową do zjechania z asfaltu. Lepsza trakcja i prowadzenie to jedno, bardziej agresywny wygląd tego moto to drugie. Tak samo jak klasyczne szprychowe koła przytwierdzone do odwróconego widelca. Dorzucając do tego minimalistyczną i ewidentnie wkurzoną lampę, mamy obraz motocykla groźnego, masywnego i wyglądającego na zdecydowanie więcej niż 125. Wielu z nas właśnie o to chodzi, prawda? Z tego też względu pomimo jednego cylindra na tyle mamy dwie końcówki rury wydechowej o nie najgorszym brzmieniu moim zdaniem. Co do technikaliów tego sprzętu, to rozwodziłem się już przed 2 laty, taplając się w błocie aż po łańcuch. Jednak od tego czasu sprzęt doczekał się liftingu silnika, dostał wtrysk zamiast gaźnika, wyparowała dźwignia upierdliwego ssania, zawitał też system CBS pod prawą nogą. Barton Hyper 125, którego teraz oglądacie, został też doposażony w komplet kufrów i to też wpływa nie tylko na wiadomą praktyczność, ale też wygląd sprzętu. Zyskał na powadze i dopuszcza się też takich nawiązań turystycznych. Patrzę zwłaszcza na tylne oparcie dla pasażera, co może być kartą przetargową w trakcie strategicznych negocjacji z żonami, dziewczynami czy też kochankami. Jednak wracając do głównego wątku, nie każda 125 musi wyglądać tak samo. Nie zawsze musi to też być street albo ścigacz. Jeśli ktoś z Was ma prawko B i chciałby poszukać pojazdu takiego nieco bardziej uniwersalnego, zdolnego do jazdy na skróty, wówczas warto pamiętać o coraz szerszej w Polsce palecie motocykli ADV czy Enduro za względnie niewielką kasę. Z założenia często jest to pierwszy motocykl, który ma bawić i uczyć, dawać radość i zachęcać do nabywania przede wszystkim praktyki, techniki jazdy. Taki Hyper 125 jest lekki i bardzo poręczny. Nawet jeżeli się na nim wywrócicie, to Wydaje mi się, że nic strasznego się nie stanie. Z jednej strony sprawdzi się poza asfaltem, a z drugiej w mieście na utwardzonych drogach i korkach będzie dość zwinny i też na asfalcie w miarę zgrabnie się prowadzi, pomimo dość wysokiego środka ciężkości. W każdym razie pozostawiam wam tę kwestię do przemyślenia i jednocześnie odsyłam do pełnego testu tego sprzętu, który robiliśmy dla was przed 2 laty w jednoślad.pl. Cześć!
Jednoślad.pl.